Zapraszamy do obejrzenia kolejnego wydania Agrowiadomości nonstop. W dzisiejszym programie m.in. Sejm przyjął zmiany ustawy o podatku od towarów i usług. Samorząd rolniczy wskazuje, że dla rolników rozwiązania związane z obniżeniem podatku od nawozów i od paliw nie będą korzystne. W bieżącym roku polscy rolnicy uzyskają dopłaty na poziomie 102% średniej unijnej. Sejm przywrócił uzupełniającą płatność obszarową. Tuż przed raportem cenowym kolejne odpowiedzi naszych przedstawicieli terenowych na zadawane przez Was pytania dotyczące nawożenia. A w samym raporcie tradycyjne podsumowanie ostatniego tygodnia w skupach zbóż, rzepaku, żywca wieprzowego i wołowego oraz brojlerów kurzych. Na zakończenie programu obszerne podsumowanie 2021 roku w uprawach zbóż. Sezon podsumuje Stanisław Kacperczyk, prezes Polskiego Związku Producentów Roślin Zbożowych. W minionym tygodniu Sejm przyjął zmiany ustawy o podatku od towarów i usług. Nowe przepisy przewidują czasową obniżkę stawek podatku VAT od 1 lutego do 31 lipca tego roku. Obniżki likwidują całkowicie podatek VAT dla żywności objętej podatkiem 5%, na nawozy, środki ochrony roślin, ziemię ogrodniczą i inne środki wspomagające produkcję rolniczą z dotychczasowej stawki 8% oraz na gaz ziemny. Z 23 do 8% zmniejszony zostanie podatek na paliwa silnikowe, to jest olej napędowy, biokomponenty stanowiące samoistne paliwa, benzynę silnikową, gaz skroplony LPG, zaś o 5% na energię elektryczną i cieplną. Stawka 0% na żywność oznacza, że przy sprzedaży przez producentów rolnych rozliczających się z VAT na zasadach ogólnych będzie obowiązywała zerowa stawka VAT od sprzedawanych produktów rolnych, w szczególności warzyw, owoców i orzechów jadalnych, zbóż, nasion i owoców oleistych, ziaren, nasion i owoców różnych, roślin przemysłowych lub leczniczych, produktów mleczarskich, jaj ptasich, miodu naturalnego, jadalnych produktów pochodzenia zwierzęcego, gdzie indziej niewymienionych ani niewłączonych oraz ryb i skorupiaków, mięczaków i pozostałych bezkręgowców wodnych z wyłączeniem homarów i ośmiornic. W pozostałych przypadkach właściwa będzie stawka podatku 8% dla towarów wymienionych w załączniku nr 3 do ustawy o VAT lub w rozporządzeniu wykonawczym dotyczącym stawek obniżonych. Bezpośrednie zmniejszenie kosztów produkcji rolnej w okresie od 1 lutego do 31 lipca zapewni obniżenie w tym okresie do 0% stawki podatku VAT na nawozy, środki ochrony roślin, ziemię ogrodniczą, środki poprawiające właściwości gleb, stymulatory wzrostu oraz podłoża do upraw z wyłączeniem podłoży mineralnych, a pośrednio obniżenie VAT na energię i niektóre surowce energetyczne. Rolnicy ryczałtowi sprzedający produkty rolne będą jak dotychczas otrzymywać należności za sprzedane produkty wraz ze zryczałtowanym zwrotem podatku wynoszącym 7%.
Zarząd Krajowej Rady Izb Rolniczych w piśmie skierowanym do ministra rolnictwa i rozwoju wsi Henryka Kowalczyka wskazuje, że dla rolników, tzw. Watowców, rozwiązania związane z obniżeniem podatku VAT do zera od nawozów i z 23 do 8% od paliw nie będą korzystne. Znaczna grupa rolników, producentów nie będzie mogła odliczyć od podatku poniesionych wydatków. W praktyce oznacza to, że rozwiązanie tarczy antyinflacyjnej, które ma w założeniu przeciwdziałać skutkom podwyżek cen, m.in. nawozów sztucznych, w rzeczywistości nie okaże się możliwe do wykorzystania dla rolników rozliczających podatek VAT, mówi Wiktor Szmulewicz, prezes Krajowej Rady Izb Rolniczych. Zdaniem samorządu rolniczego, aby zaproponowane rozwiązanie miało korzystny skutek, należałoby wprowadzić zerową stawkę VAT na sprzedaż płodów rolnych. Po rzepaku przyszedł czas na podsumowanie upraw pszenicy w minionym roku. Sezon 2020-2021 producenci zbóż z przeważającego obszaru kraju mogą zaliczyć do udanych. Plony były na dobrym poziomie, a proponowane stawki za zboża w skupach biją wieloletnie rekordy.
Ogólnie można powiedzieć, że rok był całkiem niezły, z tym, że nie wszędzie. Bowiem obok gospodarstw, które osiągnęły dobre plony i miały dobre warunki do uprawy zbóż, były też miejsca i gospodarstwa, którym dokuczały warunki atmosferyczne i one były główną przyczyną po prostu sytuacji, gdzie nawet nie można było w końcówce żniw zebrać tych zbóż.
Według Głównego Urzędu Statystycznego zbiory zbóż ogółem ocenia się na 34,5 miliona ton, to jest o około 3% mniej od zbiorów w roku 2020. Produkcję zbóż podstawowych z mieszankami zbożowymi szacuje się na 27 milionów ton, czyli o około 6% mniej od uzyskanej w 2020 roku. Na podstawie prowadzonych szacunków GUS ocenia, że powierzchnia uprawy zbóż ogółem w 2021 roku wyniosła około 7,5 miliona hektarów, w tym powierzchnia zasiewów zbóż podstawowych z mieszankami zbożowymi około 6,3 miliona hektarów, z tego pszenicy około 2,4 miliona hektarów, żyta około 0,8, jęczmienia około 0,7, owsa około pół miliona hektarów, pszenżyta około 1,3 miliona hektarów i mieszanek zbożowych około 0,7 miliona hektarów. Po notowaniach cenowych zapraszamy na podsumowanie sezonu uprawy zbóż w Polsce w 2021 roku. Gościem Agrowiadomości Nonstop będzie pan Stanisław Kacperczyk, prezes Polskiego Związku Producentów Roślin Zbożowych. Minister rolnictwa Henryk Kowalczyk poinformował, że już w bieżącym roku polscy rolnicy uzyskają dopłaty na poziomie 102% średniej unijnej. Sejm zmianą ustawy o płatnościach bezpośrednich przywrócił uzupełniającą płatność obszarową.
Te płatności pochodzą z budżetu krajowego i corocznie planujemy przeznaczyć na nie około 400 milionów złotych, zapowiedział wicepremier, minister rolnictwa i rozwoju wsi Henryk Kowalczyk. Szef resortu rolnictwa przypomniał, że taka płatność była stosowana od 2004 do 2014 roku. Płatność będzie przyznawana na takich samych warunkach jak w 2013. W bieżącym roku te dodatkowe pieniądze dotyczyć będą gospodarstw do 30 hektarów, a od 2023, kiedy zacznie obowiązywać nowa wspólna polityka rolna, będą to gospodarstwa do 50 hektarów. Stawka płatności zostanie określona tak, jak w przypadku pozostałych dopłat bezpośrednich, na podstawie rzeczywistej powierzchni kwalifikującej się do płatności zgłoszonej przez rolników we wnioskach. Może ona wynieść około 40 zł na hektar. Płatność będzie przysługiwała do najważniejszych roślin uprawnych na gruntach ornych, w szczególności do zbóż, roślin oleistych, roślin wysokobiałkowych. W ramach tej płatności nie będzie obowiązywał limit powierzchni i do jej otrzymania uprawnieni będą wszyscy rolnicy ubiegający się o jednolitą płatność podstawową, stwierdził wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi Krzysztof Ciecióra. Dopłata będzie również przyznawana do gruntów, na których nie jest prowadzona produkcja. Jak wyjaśnił wiceminister Ciecióra, nie ma ona zachęcać do większej produkcji żywności, a służyć ma wsparciu dochodów rolników. Sama płatność nie będzie zależna od spełnienia wymogów zazielenienia. Coraz więcej województw objętych jest restrykcjami dotyczącymi eksportu produktów wieprzowych na Ukrainę. W związku z aktualną sytuacją epizootyczną dotyczącą wirusa ASF w Polsce, władze naszych wschodnich sąsiadów wprowadziły zakaz dla województwa opolskiego. Aktualnie zakazem importu objętych jest już 13 województw, to jest podlaskie, mazowieckie, lubelskie, warmińsko-mazurskie, podkarpackie, lubuskie, wielkopolskie, dolnośląskie, zachodniopomorskie, łódzkie, małopolskie, świętokrzyskie i wspomniane opolskie. Ograniczenia dotyczą zwierząt, które należą do rodziny świniowatych, materiału genetycznego, produktów z nich, za wyjątkiem produktów, które przeszły obróbkę zgodną z zasadami określonymi w przepisach ukraińskich.
Cześć! W poprzednim odcinku odpowiadałam na pytanie dotyczące zapotrzebowania pszenicy ozimej w siarkę i czy możemy uzupełnić ją w RSMS. Później wymieniłam jeszcze dwa nawozy, w których możemy to zrobić: siarczan magnezu i saletrosan, nasze saletrosany 26 i 30. No i pojawiło się pytanie, czy możemy zastosować siarczan amonu w celu uzupełnienia siarki w uprawie pszenicy. Tak, oczywiście możemy uzupełnić tym nawozem siarkę.
Ale musimy pamiętać, że siarczan amonu jest nawozem fizjologicznie kwaśnym i doskonale wpisuje się w nawożenie na glebach o odczynie zasadowym i obojętnym, a także na glebach o odczynie lekko kwaśnym, pod warunkiem, że gleby są regularnie wapnowane. Cześć!
Piotr Gutowski pyta, mam pytanie dotyczące stosowania mikroelementów w uprawach zbożowych. To jest kiedy aplikować, w jakich dawkach i które pierwiastki, aby nawożenie było optymalne dla poszczególnych gatunków. W poradniku nawożenia taką rozpiskę można znaleźć, ale dotyczy ona jedynie rzepaku. Dla zbóż brak jest tak dokładnej metodyki. Tutaj jeśli chodzi o nawożenie mikroelementowe zbóż, najlepszym momentem na ich stosowanie jest moment krzewienia i strzelania w źdźbło. Krzewienie to można stosować mikroelementy już jesienią bądź wczesną wiosną i tutaj mam na myśli mangan czy miedź. Natomiast w późniejszej fazie strzelania w źdźbło warto zwrócić uwagę na bor czy cynk, które też mają korzystny wpływ na rozwój roślin. W późniejszych fazach również można stosować mikroelementy, natomiast wtedy to już po zauważeniu niedoborów na roślinach. Co jeszcze mogę zalecić, to tutaj jeśli nie mamy wystarczająco dobrej wiedzy na temat mieszania mikroelementów ze sobą, warto korzystać z gotowych mieszanek mikroelementowych oferowanych przez producentów takich nawozów. Z tego względu, że sami mieszając takie preparaty możemy często wywołać efekt wytrącania się jakichś osadów i efekt może być odwrotny do zamierzonego. Także tutaj zalecałbym stosowanie takich preparatów jak na przykład mikrozboża czy mikrokukurydza, mikrorzepak. Warto korzystać z takich preparatów.
Cześć! Witam Was wszystkich w nowym roku 2022. Mam nadzieję, że dla nas wszystkich będzie on lepszy. Jeden z naszych słuchaczy, Łukasz, zadał pytanie, czy wystarczy 200 kg mocznika w uprawie pszenicy ozimej. Po pierwsze, wiem, że w tym roku będziecie oszczędzać i będziecie zmniejszać dawki, ale pamiętajcie, oprócz dawki, pogody, ważny jest również dobór odpowiedniej formy azotu. Niestety, mocznik nie nadaje się na dokarmianie w pierwszej fazie, czyli na dokrzewianie. Forma amidowa po pierwsze nie działa nam w niskich temperaturach, również nie jest pobierana bezpośrednio przez rośliny. Najlepiej sprawdzą się nawozy, które zawierają formę amonową i azotanową, a na szybsze dokrzewianie, które zawierają tej formy azotanowej jeszcze więcej, bo jest to forma bardzo szybko pobierana przez rośliny.
Dlatego zwracajcie na to uwagę, jak będziecie dobierali pierwsze dawki, nawet jeśli będziecie je w tym roku zmniejszać. Pozdrawiam serdecznie i zachęcam do zadawania fajnych, ciekawych pytań, zwłaszcza teraz przed okresem, kiedy zaczniemy stosować nawozy azotowe. Pozdrawiam serdecznie, cześć!
Ostatni tydzień w skupach to dość wyraźne spadki pszenicy konsumpcyjnej i paszowej, niewielkie korekty w dół pozostałych zbóż, oprócz jęczmienia i owsa. Po kilkutygodniowych wzrostach dość wyraźna korekta w dół w skupach rzepaku, jednogroszowe korekty średnich krajowych w cenach żywca wieprzowego i brojlerów kurzych i wyraźniejsza poprawa kwot oferowanych za kilogram żywca wołowego. W ponad połowie województw spadły ceny pszenicy konsumpcyjnej. Zmiany dotyczyły przede wszystkim górnych wartości widełek cenowych. Między innymi o 50 zł zmalała maksymalna cena dla Polski, podczas gdy minimalna nie zmieniła się. Średnia krajowa straciła w ostatnim tygodniu 30 zł, tyle samo w skali miesiąca. Dwa razy mniej w ciągu ostatniego miesiąca straciła średnia krajowa cena za tonę pszenicy paszowej. W ostatnim tygodniu wartość ta pomniejszyła się o 21 zł. Spadków było nieco mniej niż w przypadku pszenicy konsumpcyjnej, ale podobnie jak przy tej bardziej wartościowej, maksymalna dla Polski spadła o 50 zł. W obie strony zmieniały się w ostatnim tygodniu widełki cenowe za tonę pszenżyta. Zmian nie było wiele, ale zmniejszyły one średnią krajową o 8 zł. Niewielkie korekty wpłynęły na obniżkę maksymalnej dla Polski o 20 zł. Warto zauważyć, że w skali miesiąca cena tego zboża jest na minimalnym plusie. O 10 zł tańsze niż miesiąc temu jest żyto konsumpcyjne. W ostatnim tygodniu średnia tego zboża zmniejszyła się jednak tylko o złotówkę. W kilku województwach widełki cenowe zmieniały się na minus i na plus. Zmiany te nie dotknęły jednak skrajnych cen dla Polski, identycznych jak przed tygodniem. Jednym z dwóch zyskujących w ostatnim tygodniu zbóż był jęczmień. Wzrosty widełek cenowych w kilku województwach przełożyły się na powiększenie się średniej krajowej o 6 zł. W skali miesiąca zboże to również zyskuje. W ostatnich 7 dniach 60 zł zyskała wyraźnie górująca nad resztą Polski maksymalna dla kraju, oferowana przez Biuro Maklerskie Giełdy Towarowej w Śremie. Drugim zyskującym zbożem w ostatnich dniach był owies. Wyraźne, nawet trzycyfrowe wzrosty w kilku województwach wywindowały średnią krajową o 25 zł w górę. W skali miesiąca zboże to zyskuje prawie 60 zł. O tyle samo powiększyła się maksymalna cena dla Polski. W dwóch województwach można uzyskać za owies kwotę czterocyfrową. Niemal wszystkie zmiany widełek cenowych na mapie kukurydzy suchej miały ujemny charakter. Wyjątkiem była najwyższa cena w Wielkopolsce, będąca maksymalną dla kraju, która zyskała 10 zł. Ale większość negatywnych zmian obniżyło średnią krajową o 11 zł. W skali miesiąca zboże to traci tylko 3 zł.
Po rekordowych ostatnio wzrostach w ostatnim tygodniu nastąpiła korekta w dół cen rzepaku. W większości województw ceny spadły o kilkadziesiąt złotych. 30 złotych straciła m.in. maksymalna cena dla Polski, ale z kolei minimalna zyskała 50 złotych. Negatywne zmiany pociągnęły za sobą bardzo wyraźną obniżkę średniej krajowej o 131 zł. Trend miesięczny utrzymał kolor zielony. Bardzo niewiele zmian na mapie cenowej żywca wieprzowego. Widełki cenowe w większości miejsc takie same jak przed tygodniem, a korekty, przeważnie w dół, nie przekraczały 10 groszy. O taką wartość spadła m.in. maksymalna cena dla Polski. Minimalna nie zmieniła się, a średnia krajowa jest niższa od tej sprzed tygodnia zaledwie o 1 grosz. Dokładnie w połowie województw nanosiliśmy zmiany w widełkach cenowych wołowiny. Trzykrotnie więcej było zmian dodatnich, sięgających nawet złotówki. Zmiany te nie dotyczyły skrajnych cen dla Polski. Niemniej sporo pozytywnych korekt wpłynęło na powiększenie się średniej krajowej o 15 groszy. Trend miesięczny zmienił kolor na zielony. Wyraźnie na plusie utrzymuje się trend miesięczny średniej krajowej za brojlery kurze. W ostatnim tygodniu zmian cen bieżących jak na lekarstwo, co widać m.in. po stałej maksymalnej dla Polski. Z kolei wyraźnie rosną ceny kontraktacyjne. Ta najniższa powiększyła się o 13 groszy. Średnia krajowa straciła w ostatnich 7 dniach symboliczny 1 grosz.
Ogólnie można powiedzieć, że rok był całkiem niezły, z tym, że nie wszędzie. Bowiem obok gospodarstw, które osiągnęły dobre plony i miały dobre warunki do uprawy zbóż, były też miejsca i gospodarstwa, którym dokuczały warunki atmosferyczne i one były główną przyczyną sytuacji, gdzie nawet nie można było w końcówce żniw zebrać tych zbóż. Ale zacznijmy od początku. Jesień, dobre warunki do przeprowadzenia zasiewów, praktycznie w terminie agrotechnicznym. Wszystkie zboża zostały zasiane, może nie wszystkie, ale gdzieś w 80-80 kilku procentach. Jesień sprzyjała rozwojowi roślin. Zima z dużym mrozem i tutaj były wątpliwości, czy te mrozy nie spowodują wymarznięć. Jednak okrywa śnieżna, która była tej zimy, zabezpieczyła rośliny i większość roślin wyszła w okres wiosenny zdrowa, dobrze przezimowały oziminy. Praktycznie z tytułu złego przezimowania straty były bardzo minimalne, wynosiły w granicach 1/10 powierzchni i one dotyczyły przede wszystkim pleśni śniegowej, która powiązana jest ściśle z zaprawami. I tutaj trzeba podkreślić, że jeżeli chodzi o materiał kwalifikacyjny wykorzystywany przez rolników do siewu, to było wykorzystane około 17-18%, czyli te nasiona były zabezpieczone przed pleśnią.
A poza tym fakt, że mała ilość była porażona przez pleśń, świadczy o tym, że rolnicy, wykorzystując własny materiał siewny, również korzystają z zapraw i w chwili obecnej raczej prawie wszyscy rośliny nasiona zaprawiają. No i dzięki temu uniknęli strat z tytułu złego przezimowania. Inne przyczyny złego przezimowania to w niektórych rejonach brak okrywy śnieżnej, przy wysokich mrozach nastąpiło wymrożenie roślin i o dziwo również zwierzęta, szczególnie zwierzyna płowa, która w niektórych miejscach w Polsce robiła bardzo duże straty, przyczyniając się do całkowitej likwidacji plantacji. Wiosna późna, mokra, niesprzyjająca ruszeniu wczesnemu wegetacji w odróżnieniu od roku 20, kiedy wiosna była bardzo wczesna i wtedy to, co żeśmy zrobili w zakresie przyspieszenia terminów stosowania nawozów azotowych, miało bardzo głęboki sens i przyczyniło się do wówczas rekordowych wręcz plonów. To w tym roku takiej potrzeby nie było. Wegetacja ruszała w połowie marca. Siewy zbóż jarych rozpoczęły się w granicach trzeciej dekady, drugiej dekady marca, no i początku kwietnia. Ale warunki wilgotnościowe były znowu dobre, nawet za dobre, które uniemożliwiały i przeciągały w terminie wykonanie siewów. Ogólnie rzecz biorąc, na początku maja badania wykazywały, że stan roślin ozimych w tym okresie był dużo lepszy aniżeli ten w roku 20. To samo jeżeli chodzi o rośliny jare. Jeden miał 3,8%, drugi miał w granicach 3,4%. Także wchodziliśmy w okres już wegetacji praktycznie z dobrze rozwiniętymi roślinami. Problemem były warunki pogodowe, które uniemożliwiały niejednokrotnie terminowe wykonanie zabiegów. Czyli pogoda, zimno, krótkie okienka, które rolnicy mogli wykorzystać. I tutaj gdyby nie sprzęt zgromadzony u rolników, gdyby nie technika w ogóle, byłyby problemy czy z rozrzutem nawozów, czy stosowaniem środków ochrony roślin. I pod koniec czerwca wszyscy z wielkim optymizmem, nadzieją liczyli na rekordowe plony. No i tutaj przyszła susza, duże nasłonecznienie i myślę, że wielu W wielu przypadkach te plony po prostu zostały zahamowane. Był to okres nalewania zbóż, był okres stosowania trzeciej dawki nawozów azotowych. Wielu rolników zastanawiało się, czy zachodzi potrzeba stosowania tych nawozów w sytuacji, kiedy jest sucho. W każdym bądź razie ten okres suszy spowodował, że masa tysiąca nasion była dużo mniejsza. No i te plony, które z hura optymizmem mówiono, że będą rekordowe, zaczęły niweczyć w oczach. To był miesięczny okres takiej suszy. Ja sobie przypominam przejazd wtedy do Poznania na giełdę. Jak z okna samochodu patrzyliśmy na pola, które praktycznie w oczach usychały, chociaż jeszcze wtedy myśleliśmy, że to jest okres jakiś przejściowy, że jeszcze się zregenerują. Niestety ta susza trwała dłużej. Ta susza spowodowała, że żniwa się trochę przyspieszyły, to znaczy one były opóźnione w stosunku do średnich wieloletnich, ale były wcześniej, aniżeli myśleliśmy, że będą w roku ubiegłym. Okres żniw można podzielić na dwa podokresy. Pierwsze z dobrymi warunkami w większości kraju do zbioru, o dobrych parametrach, szybko udawało się zebrać to, co rosło na polu. I drugi okres, kiedy już były deszcze przekropne, które przedłużały żniwa. Wiele plantacji było podtopionych. Nawet tutaj z mojej okolicy byłem świadkiem niezebrania w ogóle na przykład pszenżyta. Po prostu tak były pola podtopione, że nie dało się wejść i to wszystko przerosło. Jeżeli chodzi o jakość zboża, w pierwszym okresie w porządku, w drugim ci wygrywali, co mieli infrastrukturę do przechowywania tego zboża, czyli suszarnie, magazyny, kombajn i w tych okienkach szybko zbierali i jeszcze dosyć wilgotne zboże, bo nawet 18, może nawet o wyższej wilgotności, ale mając suszarnię mogli sobie na to pozwolić. Zakończyliśmy żniwa z nie tak rekordowymi zbiorami jak w roku 2020. Według prognoz i szacunków jest to rząd 34,5 miliona ton. Z tym, że cztery podstawowe zboża z mieszankami to rząd 27 milionów ton. Prognozy były dużo wyższe. My na tym etapie żeśmy mówili, że to tak nie będzie, raczej żeśmy celowali w to, co zostało osiągnięte. Chciałbym tutaj dodać jeszcze sprawę kukurydzy. W tym roku, może nie na terenie całej Polski, ale plonowała dobrze, plony były wysokie i można ją było zbierać w niezbyt wysokiej wilgotności. To wszystko powoduje, że w przyszłym roku na wiosnę być może zasiewy będą dużo wyższe kukurydzy. No ale jesteśmy już w roku 2022, czyli zasiewy jesienne. Myślę, że te zasiewy zostały wykonane też raczej w terminach agrotechnicznych. Mamy już problem który będzie rzutował na, myślę, że będzie rzutował na wielkość zbiorów przyszłorocznych. Chodzi o ceny nawozów, które rolnicy muszą stosować pod zboża. Jeżeli zaoszczędzili, myślę, że w mniejszym stopniu na jesieni, to myślę, że będą oszczędzać na wiosnę, bowiem ceny tak drastycznie wzrosły, że wielu rolników nie będzie stać na to, aby te nawozy w pełnych dawkach na wiosnę zastosować. I ja już dzisiaj bym przestrzegał przed jakimś optymizmem, bo jeszcze mamy zimę, jeszcze mamy przymrozki i różne rzeczy, ale myślę, że nawozy również będą miały wpływ na wielkość plonów i zbiorów. Chciałem dodać, że w zeszłym roku plony zbóż podstawowych to rząd 4,6 kwintala z hektara. Jeżeli chodzi o rok poprzedni, to było 4,8. Jeżeli chodzi o zbiory na przestrzeni ostatniego dziesięciolecia, to wzrost jest około 30 paru procent. To świadczy o tym, jak wielki postęp jest w rozwoju naszego rolnictwa, ale również jeżeli chodzi o nasiennictwo, o technologię. Myślę, że tutaj kwalifikowany materiał siewny, nowe odmiany to jest najkrótsza droga od nauki do praktyki rolniczej, bo ten cały intelektualny wkład, który jest tam wkładany w hodowanie danej odmiany, jest przenoszony na pola rolników i myślę, że to jest również efekt tego, jak również efekt sprawą jest mechanizacja, że rolnicy mają lepszy sprzęt, robią to dokładniej, są w stanie w terminach wykonać zabiegi agrotechniczne. No i doceniałbym tutaj bardzo wiedzę, którą rolnicy mają i dzięki której są w stanie bardzo racjonalnie prowadzić swoje gospodarstwa. Chciałem dodać, że w tym roku również wystąpiliśmy o uelastycznienie terminów stosowania nawozów azotowych w okresie wiosennym. Nie wiem, czy będą warunki do tego, żeby wcześniej można było stosować, ale uważamy, że rolnik powinien decydować o tym, w jakim terminie, w zależności od warunków u niego w gospodarstwie, można zastosować nawozy azotowe w tym okresie wiosennym, że tutaj nie powinno być tej daty stałej, 1 marca i koniec. A wiemy, że 2 lata temu był to okres praktycznie całego lutego, kiedy mogliśmy te nawozy stosować, a udało nam się to zrobić dopiero od 15 lutego. Dostaliśmy odpowiedź od Ministerstwa Infrastruktury na nasz tutaj wniosek i podejmujemy działania w celu weryfikacji tej ustawy w zakresie terminu stosowania nawozów. Jest szansa, aby powalczyć. Jeżeli wspomogą nas również instytuty, a w związku z tym, że klimat nasz się zmienia i warunki się zmieniają, myślę, że dorośliśmy do tego, aby rolnikom dać szansę do decyzji w tym zakresie. Chciałem poruszyć jeszcze jedną sprawę.
Bardzo doceniamy to, co zostało w ostatnim okresie zrobione w zakresie przechowalnictwa zbóż. Nowe magazyny zbożowe, nowa infrastruktura pozwala przechowywać zboża i podejmować racjonalne decyzje o sprzedaży w terminach dla rolnika najbardziej odpowiednich. Nawet ci rolnicy, którzy przechowują zboże w magazynach tradycyjnych, również podejmują wszelkie działania, aby te warunki były dobre do przechowywania. Dbają o to, aby zabezpieczyć magazyny przed szkodnikami. Chciałbym podziękować wszystkim rolnikom za pracę i wkład, którzy w ostatnim roku wnieśli, aby zebrać to zboże i te ilości, i żeby nam nie brakowało na codzienne spożycie.